Ej, to co teraz? Bo już trzeci dzień tak łoimy.
O, cześć. Chcesz skumy?
Kajus. Kajus, my jesteśmy spłukani.
Dobra, mam dla ciebie questa. Ogarnij hajs na te e, wydatki. Zapisz się do jakiejś gildii czy coś.
Mrr. Już niedługo. Już prawie. A Dżirze nie pozwalają cukrzyć herbatki. Ale Ajira znajdzie
Schowałaś te jej bazgroły, tak jak mówiłem?
Cia, powinna je znaleźć dopiero jak już się ogarnie.
rozwiązanie. Mr.
Ej, siema, masz dla mnie jakiegoś questa?
A, tak. Khajiit chce, żebyś pozbierała dla niej grzybki i ziółka, i kwiatki. To do badań, Khajiita. Tak, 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 do badań.
A, no dobra, da radę.
Ajira jest już tak blisko. Jeszcze tylko trochę. I receptura Khajiita będzie mrr, idealna.
Idealna.
Hehe, gnojki.
Co robisz w moim bracie?
Mmm, tentakle.
Drop it.
No nic, trzeba będzie jeszcze odwiedzić paru mieszkańców. Kurwa, skapnął się.
Znowu musiałem wydać kilkaset smoków. Banda zdzierców prywaciarzy.
Daj spokój. Te eliksiry leczące zarazę to jakieś zdzierstwo. Ile może kosztować głupia mikstura?
No, taki alchemik to se pożyje jak król. Wrzuci losowe gówno do moździerza i liczy za to grube siano.
I wtedy podcięłam mu gardło. Koleś nawet nie zauważył, że zdechł.
Uwielbiam tę robotę.
To co, przystojniaku, napijemy się?
Z tobą zawsze, kruszynko.
Otaczają mnie kretyni.
Ej, chcesz kupić moje miksturki?
Hmm, a co one niby robią?
Ach, kurwa, sama nie wiem. E, zaufaj mi, są magiczne!
Dobra, niech ci będzie.
Myśleli, że w pięciu będą mieć przewagę przeciwko mnie. Pff, głupcy. Łatwo jest wyjść bez szwanku, kiedy jest się takim ekspertem jak ja.
Daj mi spokój, człowieku. Łeb mnie tłucze.
No i wiesz, czego wtedy
Nie uwierzysz, co mi się ostatnio przytrafiło.
O, ludzie.
No,
No mówię ci, był przeogromny.
Żaden nord nie wytrzyma mojej
Nie no,
Powaliłam go na dwa ciosy.
pięści.
Ha, nic trudnego.
Się nie napijesz?
A teraz idziemy na
Ze mną się nie napijesz?
Tak na pewno nie może być.
jednego. A może powinnam zostać bardem? Chociaż nie, bo byłabym najlepsza.
Tak! Nie no, ja dzisiaj to chcę się najebać.
No i świetnie.
Dawaj, studzamy, panie!
Co podać?
Dobra, barman, dla mnie i dla moich dziewczynek no, poprosimy coś specjalnego.
Ta, dostałem tu ostatnio coś magicznego.
Masa!
Stary, co jest?
E, jasna cholera, co jest? Ej, chłopaki!
Stary, co tu się dzieje? Stary, co tu się dzieje?
Szefie! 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 Szefie!
Spocznij, żołnierzu. Raport.
Oni nie żyją. Wszyscy! W jedną noc. Przecież wysłałeś już tam chyba z osiem osób. Nikt nie wrócił. A teraz tak po prostu...
Hmm, wygląda na to, że nasz problem sam się rozwiązał. <laughs>